Panie prezesie, w sumie to bardzo duże pieniądze, które trafią, no można powiedzieć najbardziej potrzebujących, jakkolwiek by to nie brzmiało, ale trafią do bardzo małych podmiotów, dla których wasza dotacja często jest warunkiem zorganizowania na przykład jakiejś imprezy.
Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna jest spółką odpowiedzialną społecznie. Bardzo nam na tym zależy, abyśmy, aby dbać oczywiście nie tylko o przedsiębiorców. Do tego zostaliśmy powołani i z oczywistych względów to nasza, to clue naszej działalności, ale chcemy także, aby także lokalne społeczności czuły, że INVEST-PARK jest blisko, blisko mieszkańców. Traktujemy to zaangażowanie C S R-owe nie tylko jako pewną etyczną, etyczną konieczność wspomagania trzeciego sektora, organizacji pozarządowych, straży pożarnej, wszystkich organizacji, ale także jako istotny element strategii naszej spółki. Spotykamy się dzisiaj w Centrum Innowacji. Często biznes traktuje innowacje jako pewne stricte właśnie gospodarcze rozwiązania nowoczesne, dla, potrzebne dla biznesu, ale my głęboko wierzymy, że ci właśnie Państwo, którzy dzisiaj w sposób symboliczny odbiorą czeki, również napędzają tę innowacyjność. Bardzo nam na tym zależy, dlatego dbamy o to. Nie moglibyśmy tego również zrobić, gdyby nie znakomite wyniki stricte biznesowe, które osiągnęliśmy w zeszłym roku. Tak się składa, że rekordowo historyczne osiągnięcia właśnie na poziomie już takim czysto gospodarczym, czysto biznesowym osiągnęliśmy i to pozwala nam na to, abyśmy w sposób właśnie odpowiedzialny, przynajmniej w jakiejś części mogli się dzielić tymi, tymi, tymi dobrami z, ze społeczeństwem.
W ramach społecznej odpowiedzialności biznesu strefa wspiera szereg organizacji pozarządowych, fundacji, stowarzyszeń. To niezwykle ważna część działalności strefy. Bardzo często dzięki osobom właśnie aktywizującym lokalną społeczność dzieje się wiele dobrych rzeczy w naszym regionie. Więc taka uroczystość, takie spotkanie jak dziś cieszy i wszyscy mamy nadzieję, że to nie ostatnie tego rodzaju spotkanie, że właśnie w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu strefa dalej będzie wspierać organizacje pozarządowe.
Te organizacje czerpią z części sukcesu, którymi, który ostatnimi latami jest właśnie udziałem strefy.
To prawda, strefa poprawia z roku na rok swoje wyniki, kolejne rekordy zdobywa. Cieszy nas to, dlatego że dla całego subregionu wałbrzyskiego to są dobre informacje, to są miejsca pracy, to też również możliwość tego rodzaju działalności polegającej na wspieraniu lokalnych organizacji pozarządowych.
Panie prezesie, Grupa Poszukiwawcza Ratownicza e, to jest działanie, w którym nigdy dość pieniędzy, ponieważ sprzęt kosztuje wiele. Czy taka pomoc, jaką wy otrzymaliście na przykład ze specjalnej strefy ekonomicznej, czy ona jest dla was ważna?
Każda pomoc jest ważna, szczególnie pomoc takich podmiotów, z którymi możemy współpracować bieżąco tutaj na miejscu w naszym lokalnym mieście w Wałbrzychu. Oni zauważają, że my działamy, my wiemy, że jest bardzo istotna i taka Duża, no, no nie jest firma, tylko konglomerat całych firm skupiających strefę, więc cieszymy się, że możemy współpracować. Dobrze, że jesteśmy w stanie otrzymać środki dofinansowania. My robimy wszystko rzeczywiście za środki albo miejskie, albo ze środków własnych. No, głównym naszym dotacją jest dotacja miasta, natomiast wszelkiego rodzaju inne na sprzęt są jak najbardziej wskazane, z czego się cieszymy.
Panie prezesie, jaka jest wasza największa potrzeba? Czego wam najbardziej brakuje, co wam najbardziej doskwiera w codziennej pracy?
Nasza największa potrzeba to jest wielka potrzeba, o której na chwilę obecną no, ciężko jest mówić w, nawet o kwocie, jaka to byłaby, ponieważ my na chwilę obecną nie posiadamy jeszcze takiego swojego budynku, swojej remizy i to jest coś, co tak naprawdę jest naszą jeszcze największą bolączką. W chwili obecnej nasz samochód parkuje na terenie Państwowej Straży Pożarnej na podstawie porozumienia z komendantem. Natomiast to jest taka nasza największa potrzeba, ale będąca w chwili obecnej jeszcze w kwestii no, planów, być może marzeń, ale jeżeli mówimy o największych potrzebach, no to to już jest taka wielka potrzeba.
Panie Grzegorzu, specjalna, Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna wsparła waszą inicjatywę em, czekiem, pieniędzmi. Jaka to inicjatywa, co robicie, e, na co te pieniądze?
Oj, od razu szybko. Inicjatywa to takie e, po prostu nasz głuszycki piknik e, militarny, który się odbywa drugi raz i powiedzmy wprost, dzięki tym pieniądzom możemy go śmiało realizować, tak? Wsparcie kwotą dziesięć tysięcy złotych. Bardzo przydatne pieniądze, tak mówiąc, tak na takiej małej organizacji, jaką jesteśmy my, Fundacja Szlakiem Riese, my się dopiero po prostu e, umacniamy w tym, co robimy, a działamy na naszym po prostu lokalnym takim, e, głupio zabrzmi, rynku, ale powiedzmy społecznie dla naszej małej takiej społeczności lokalnej, tutaj gminnej, troszeczkę szerzej. No chcemy coś po prostu tym ludziom dać, tak?
Można powiedzieć, że te pieniądze w takiej wysokości y, spowodowały, iż ten piknik się po prostu odbędzie.
Znaczy tak, powiedzmy, to był taki nasz pierwszy fundament, tak? Bo piknik jest drugi raz. W zeszłym roku mieliśmy troszeczkę problemów, teraz daliśmy radę szybciej. Zgłosiliśmy się, napisaliśmy wniosek, poprosiliśmy i te pieniądze już dały taki pierwszy fundament tego, że jednak jakieś zapewnienie już mieliśmy tego, że możemy z tym piknikiem ruszyć.
Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna INVEST-PARK jako spółka Skarbu Państwa działająca na terenie Wałbrzycha, zarządzająca powierzchniami, które komercjalizuje poprzez udostępnianie tych powierzchni inwestorom, no, generuje zysk. To są często inwestorzy zagraniczni. Wszyscy wiemy, jakie potężne firmy funkcjonują w Wałbrzychu, jakie potężne firmy funkcjonują na terenach strefowych poza Wałbrzychem. No, ostatnia wielka inwestycja chociażby Mercedesa w Jaworze. To jest, można wymienić szereg takich przykładów, które pokazują, że strefa rozwija się, rozwija się i, i oczywiście wszyscy liczymy na to, że będzie się rozwijać dalej. Należy dodać, że też ten projekt budowy takich małych hal, który został niedawno uruchomiony po naszych rozmowach z zarządem strefy, które mają być przeznaczone pod wynajem dla małych przedsiębiorców z Dolnego Śląska, małych i średnich przedsiębiorców, to też jest taki krok w kierunku właśnie lokalnego biznesu. To wszystko składa się, bo te hale, trzeba podkreślić, są Skomercjalizowane, są wynajęte, one nie stoją puste. Widać, że jest na nie duże zapotrzebowanie i to wszystko składa się na bardzo dobry wynik finansowy na koniec. Fakt dobrego zarządzania strefą składa się na jej świetne wyniki finansowe. No i oczywiście, tak jak w przypadku wielu innych dużych firm w skali ogólnopolskiej, firm energetycznych, firm paliwowych, firm górniczych, tak samo też tutaj my na Dolnym Śląsku i w Wałbrzychu, na ziemi wałbrzyskiej mamy swoją taką perełkę, która jest mecenasem projektów i sportowych, i kulturalnych, i wspiera różnego rodzaju służby. I to jest właśnie Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna INVEST-PARK. Można powiedzieć, że te kilkadziesiąt osób, które dzisiaj odebrało czeki w imieniu reprezentowanych przez siebie instytucji czy organizacji pozarządowych, to jest świetny przykład właśnie na to, jak należy taką politykę prowadzić, bo to nie są ogromne kwoty milionowe dla pojedynczych beneficjentów, tylko to są małe granty dla tych, którzy na co dzień tak naprawdę często dokładają z własnej kieszeni do no, opieki nad innymi, do trenowania młodzieży, no i do wielu, wielu tutaj dziedzin, bo tak naprawdę mieliśmy pełne, pełne spektrum różnych dziedzin, różnych branż, różnych instytucji, które działają właśnie w różnych sektorach. I to jest taka polityka, którą uważam, że powinniśmy kontynuować, powinna być kontynuowana. I mam nadzieję, że będzie kontynuowana, wierzę w to, przez Wałbrzyską Specjalną Strefę Ekonomiczną. E, oczywiście w oparciu przede wszystkim o dobre wyniki finansowe, no bo pamiętajmy o tym, że to jest podstawowa działalność tej, tej spółki Skarbu Państwa, jaką jest Wałbrzyska Strefa. E, no ale ten aspekt społeczny widać, że w ostatnich latach został zdecydowanie nadrobiony, bo my na Dolnym Śląsku, a w szczególności tutaj na ziemi wałbrzyskiej, nie mogliśmy liczyć na wielomilionowe wsparcie, takie właśnie jak dają spółki, no nie wiem, takie jak K G H M, tak w Zagłębiu Miedziowym, gdzie, gdzie jest szereg różnych instytucji wspieranych właśnie przez miejscową ogromną firmę, czy, czy Azoty, czy, czy, czy Orlen i tak dalej. My tu w Wałbrzychu takich potężnych firm nie mamy. Jest oczywiście Wałbrzyska Specjalna Strefa Ekonomiczna, koksownia i dzięki tym dobrym wynikom szereg też mniejszych, mniejszych firm i instytucji dzięki dobrym wynikom stawiają na wsparcie lokalnych społeczności i to wsparcie, mam wielką nadzieję, będzie kontynuowane, bo tak jak powiedziałem, pomimo niełatwych czasów firmy te są dobrze zarządzane, wypracowują zysk i mogą się pewną częścią tego zysku dzielić z lokalnymi społecznościami, z tymi ludźmi, którzy są najbardziej zaangażowani właśnie na rzecz lokalnych społeczności.